Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na mojej wyspie w Animal Crossing. Dzisiaj odcinek z serii ciekawostki, detale z gry, ale trochę w innej wersji, ponieważ będziemy sobie chodzić po wyspie i sprawdzać różne miejscówki za pomocą kamery pierwszoplanowej. Więc będziemy mogli zajrzeć w różne zakamarki wyspy, a ja tutaj już bym chciała w sumie sprawdzić choinkę, bo jest świecąca i to jest mój jedyny argument. <laughs> Zobaczmy, co dostrzeżemy sobie. Ona jest normalnie ze złota, słuchajcie. No ale dobra, lecimy dalej w ciekawsze miejsca, bo chciałabym odwiedzić różne miejsca i pierwszym z nich będzie lotnisko. Dobra, od razu sobie włączę naszą kamerę i będziemy sobie chodzić i patrzeć. Zaczniemy od tej strony. Co my tu mamy? Jest jakiś plakat. Po lewej stronie jakiś kwiatek tutaj mamy. Może to jest jakaś promocja wycieczki, nie wiem. Ale tutaj u góry, patrzcie, jest cały telewizor, cały ekran z wylotami i odlotami, jak na lotnisku. To ciekawe, bo w sumie tylko my latamy z tej wyspy. Czemu jest tutaj więcej kursów? I w sumie sami też decydujemy, kiedy to zrobimy. Na dole mamy chyba jakieś wózki do bagaży czy coś takiego i tutaj mamy Toma Nooka. Nie wiem, czemu akurat on jest twarzą. <laughs> Ciekawa sprawa. Dalej jest jakaś tablica i na tej tablicy są chyba jakieś ostrzeżenia, że nie można wnosić... To jest chyba party pooper, tak mi się wydaje. Jest też jakiś spray albo fajerwerki może. No i nożyczki. A tutaj u góry jest jeszcze mapa. Jest to mapa wyspy. Tylko czy mojej? Moja wygląda trochę inaczej, już wam pokazuję. W sumie ja tutaj nie zmieniałam za bardzo terenu, więc niby te rzeki z dwóch stron, które wpływają do oceanu, się zgadzają, ale jest parę rzeczy, które się nie łączą z tym, co na obrazku. A może już po prostu zapomniałam, jak było na początku, <laughs> nie wiem. Dobrze, tutaj na wejściu do samolotu naszego mamy właśnie jakiś drogowskaz i jakąś chyba instrukcję czy coś. I znowu tutaj się znaki powtarzają, że właśnie nie można mieć tych tajemniczych przedmiotów. Także ciekawe, ciekawe. No i mamy Orwilla, do którego nie mogę przejść przez krzesła, ale zaraz chwileczkę. Okej, witaj. Tutaj jest na dole model samolotu. Jest też plakietka, z kim mamy do czynienia. I tam widzicie, na monitorze widać jakiś program, jakieś dane.
I jest też pasek cały menu. Po drugiej stronie mamy kalendarz. Tutaj dalej mamy jakiś plakat z palmą i z domkiem. I tu jeszcze jest walizka, widzicie? Jakaś podpisana. Ciekawe, czy ktoś po prostu zagubił, czy o co tutaj chodzi z tą walizką. Tutaj jeszcze jakaś kredka zagubiona. No i mam słabą baterię w padzie, ale damy radę chyba, co? Jesteśmy w kolejnym miejscu i zobaczmy sobie tutaj ten kącik. Proszę bardzo, co oni tutaj mają. Tam z tyłu są jakieś materiały i guziki w słoikach. Są zdjęcia rodzinne całej rodziny Jerzyków. Tam u góry jest też zdjęcie ślubne, mi się wydaje, że to mogą być ich rodzice. Tu też kwiatki sobie wiszą na drzwiach. Ciekawe. Jeszcze mamy materiały i tutaj w rogu mamy nici. Także pełen sprzęt. O, naprawdę. Musiałyśmy się wpieprzyć w kadr. No to lecimy dalej. Mamy kolejny sklep i wyciągamy sobie kamerę. Zobaczmy, co dziś możemy kupić. Bardzo ciekawy asortyment z tego, co widzę, bo są akcesoria do W C. O, następny atencjusz przed kamerą. O, ale on chociaż mm, potrafi zejść. Tutaj jest chyba jakieś siedzisko i nie wiem, czy przejdę do ostatniej rzeczy. Bieżnia, drodzy Państwo. Ale idziemy do ciekawszej części sklepu. Tutaj w szafie widzimy wszystko, co możemy z niej kupić. Rzeczy do domu, nasiona, narzędzia. Niestety dalej nie mogłam przejść, ale zobaczmy sobie może z tej perspektywy, co tutaj mamy za kasą, bo to też jest ciekawe. Jak widzicie na półce jakieś rzeczy biurowe, kalkulator, notes i telefon. Też mają kalendarz w ogóle na ścianie. Tutaj koszyk, a raczej nawet dwa, na zakupy. Tacka do pieniążków i jakieś chyba karteczki do zamówień. No i oczywiście kasa. Tu z tyłu są tajemnicze schody. I te schody mogą prowadzić albo do jakiegoś schowka, albo po prostu Timmy i Tommy tam sobie śpią. No to lecimy dalej. Jesteśmy przed sklepem. I co tutaj mamy w gablocie? No wszystko to, co możemy sobie kupić, ale tutaj jest ciekawa sprawa. Czy ja to kiedyś wcześniej już widziałam, że obok budynku jest mop, czy tam jakieś wiadro do sprzątania i szczotka. Także ciekawe, bo nie wiem, czy kiedykolwiek zwróciłam na to uwagę.
Jest też choinka, moi drodzy, no bo mamy czas świąteczny jeszcze. I idziemy teraz sobie do muzeum. W muzeum mamy kawiarnię i teraz sobie ją dokładnie obejrzymy. Tutaj na wejściu mamy zdjęcia. Jest tutaj slider, jest właśnie Rust, czy jak on tam się nazywa, i z Bladersem razem, no bo tak, bo to są ogólnie przyjaciele, z tego co wiadomo. I tutaj jeszcze jest jakiś budynek, może to jakaś stara kawiarnia. Tak mi się wydaje. Tutaj mamy najważniejszą strefę w całej kawiarni. Już na wstępie albo jest jakaś tacka na napiwki, albo też po prostu na pieniądze od klientów. Jest też kasa z wystającym paragonem. Tutaj są jakieś kawiarki i dalej jest chyba jakieś menu. Tutaj mamy obrazy i tu z tej strony mamy jakieś plakaty mówiące o muzeum, z tego co widzę, bo jest i sówka, jest w ogóle cały budynek muzeum. Tu na dole chyba są jakieś robaczki albo inne rzeczy. I tutaj jeszcze zobaczmy sobie jakieś magazyny albo kolejne plakaty też o muzeum, o części z dinozaurami i chyba o części z dziełami sztuki. Tutaj jeszcze z tej perspektywy możemy zerknąć na to, co jest za barem. Tutaj, słuchajcie, jeszcze są w lodówce jakieś mleka i kubeczki. Widzicie to? Jest tam jakieś pomieszczenie i jest kawałek czegoś białego i z innej perspektywy to wygląda trochę jak czaszka. Tylko nie wiem, jak wam to pokazać. Czy to czaszka? Czy to jakieś koło? Coś nie wiem. Teraz w sumie wygląda trochę inaczej. Dajcie znać, co o tym myślicie. Moi drodzy, idziemy sobie do ratusza, ale zanim to jeszcze sobie możemy podejrzeć świąteczne ozdoby. Piękne bombeczki, które się świecą. Tutaj mamy prezenty na saniach, różne, różniste. Renifer, który mocno świeci, no i cała ta wielka choinka też. Przejdziemy sobie tutaj do bałwana. Piękny bałwan, pani bałwan raczej. W ogóle na live'ie chcieliśmy nadać mu imię. Nie wiem, na jakim imieniu w końcu stanęło. Także też zapraszam na live'y, bo ostatnio są one dosyć często. Idziemy do ratusza. Przy ratuszu jeszcze, przy tablicy ogłoszeń mamy sówkę. Zobaczcie ją z bliska. O, i odleciała.
A tutaj mamy całą tablicę ogłoszeń. Nie wiem, czy ja nigdy nie zwróciłam na to uwagi, że tutaj są takie pineski w formie kwiatków. Ja naprawdę nie wiem. Chyba to przeoczyłam. No i jesteśmy. Zobaczmy, co jest tutaj. W ogóle tutaj na tej ścianie widać ten sam obrazek, który był na tych wózkach na lotnisku. Także Tom Nook tutaj ma jakieś samouwielbienie. Zobaczmy, co się kryje tam za ladą. Jest tutaj mega dużo papierów, jakichś, wydaje mi się, biurowych rzeczy, segregatory, jest chyba też taśma klejąca, jakieś pudło wielkie, także cała dokumentacja wyspy może tutaj się znajdować. Tutaj mamy stanowisko do craftingu. Tutaj chyba są nawet jakieś instrukcje albo informacje o rzeczach, które można wykorzystać do tego. Tutaj, jak widzicie, Tom Nook przy laptopie pije sobie kawusie i na swoim laptopie ma jakieś wykresy. Ciekawe, czego dotyczą. No siema. Bardzo ciekawe. Dajcie znać, jak myślicie. Co Tom Nook może mieć na swoich wykresach? Z tyłu jest jakaś tablica z jakąś tabelką. Niestety nie znam tego alfabetu. <laughs> Także też ciekawe, co tutaj jest planowane. Jest też z tyłu kalendarz, no i stanowisko Izabel, która sobie czyta książkę i ma też tutaj jakiś notes. Pewnie sobie zapisuje, co powiedzieć kiedy. Co jest dalej? Tutaj są jakieś druki do pobrania. Ciekawe, wyglądają jak jakieś takie druki do faktur, takie stare. Ale ciekawe, może to jakieś ankiety dla mieszkańców albo coś w tym stylu. Tutaj mamy kwiatka i z tyłu oczywiście kubeczki i kawusia, no i trochę obrazów. Z tyłu są jeszcze jakieś drzwi. Kto wie, może oni tam mieszkają. Tutaj jeszcze na blacie mamy jakieś rzeczy. Z tego, co możemy zauważyć, tutaj jest jakiś plan domu i tutaj się chyba wybiera rzeczy, które chcemy sobie zmienić, bo jak wiemy, u Toma Nooka jest taka opcja. A tutaj jest mapa, ale też w ogóle zupełnie inna niż moja wyspa. I jakieś informacje, które też można sobie pewnie zaplanować u Izabel. I patrzcie, tam w ogóle wisi chyba jej torebka. Tu w ogóle lepiej widać jej notes, ma nawet na kolorowe różne rzeczy zaznaczone. Na końcu pójdziemy sobie do Kapna i zobaczymy, czy da się tutaj coś podejrzeć. On też tutaj ma jakieś rzeczy na łódce. Mamy tutaj termos i jakiś pakunek, może to są kanapki albo coś takiego. I z tyłu za nim Jest zdjęcie jego rodziny i jest takie słodkie. Zobaczcie tylko na to. Fajnie, że się da tak przybliżyć. Bardzo ładne. Jeszcze złapałam dla was śnieżynkę, która sobie lata. Żeby taki piękny śnieg zawsze padał w realnym życiu. A tutaj mam jeszcze takie śnieżynki. O matko, ale one są jasne. To by było na tyle. Zachęcam was, żeby samemu sobie pooglądać wyspę w taki sposób. Można zobaczyć bardzo dużo fajnych rzeczy i detali, których na co dzień się nie widzi. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie.